Siema, tu DJ Pomfrey.
Hej, Vinyl, to Octavia.
O hej, Okti, co tam?
Byłam tylko ciekawa, czy przyjdziesz na mój koncert, bo ja zarezerwowałam dla ciebie miejsce.
O nie, to dziś, o nie, Okti, wybacz, ale całkiem o tym zapomniałam. Ja teraz pracuję nad wielkim projektem z Neon Lightsem, to będzie przełom, ja chyba nie dotrę tam dziś wieczorem.
No tak.
Przysięgam, że przyjdę na następny. Obiecuję, okej?
W porządku.
Super. To teraz wracam do...
Właściwie to nie jest w porządku, Vinyl, bo <laughs> zrobiłaś już tak wcześniej, a to jest dla mnie naprawdę ważne, a ciebie tam nie ma, by mnie wesprzeć.
Ja wiem, ale ja...
Ach, ja już ci nie wierzę.
Okti, weź! Wiesz, jak to bywa z moim harmonogramem. Słuchaj, od jutra wszystko będzie inaczej, okej? Możemy pójść do restauracji, którą tak...
Nie chcę przeprosin, Vinyl.
Co?
Koniec z naszą przyjaźnią.
Octavia, przestań, nie zrobisz mi tego.
Zawiodłaś mnie zbyt wiele razy.
Nie, czekaj, proszę, Octavia!
Octavia, wchodzisz za 5 minut.
Okej.
Powodzenia.
Dzięki.
Spoglądam w tłum, lecz nie widzę tam twarzy twej, nie. Gram swoją pieśń, mam miłość gdzieś. Strach przejął mnie, w mej głowie ciągle szepcze coś. Skupiam się już, nie poddam się. Donośny głos nie szukacie, grając gdzieś, grając gdzieś. Stosunek twój sprawia mi ból, grając gdzieś, grając gdzieś. Ranisz mnie wciąż, lecz żmudny płacz, jestem Octavia. Ranisz mnie wciąż, lecz żmudny płacz, jestem Octavia.
Sorry, Neon, nie mogę się skupić. Ja muszę iść!
Odejdź raz, dwa, lecz nie ja będę czuła żal, tak. Przegrasz wnet, nie spotkam się.
Pada deszcz, lecz nie dam mu poniżyć się mnie. Gram swoją pieśń, mam miłość gdzieś.
Hej, mówię ci, że teraz gra moja przyjaciółka, pozwól mi wejść!
A ja mówię, że nie mogę cię wpuścić.
Donośny głos nie szuka cię, grając gdzieś, grając gdzieś.
Będziesz mogła wejść na przerwie.
Stosunek twój sprawia mi ból. Grając gdzieś, grając gdzieś, ranisz mnie wciąż, lecz żmudny płacz. Jestem Octavia. Ranisz mnie wciąż, lecz żmudny płacz. Jestem Octavia. Jestem Octavia. Jestem Octavia.
Nie chcę wejść w czasie przerwy, tylko teraz! Muszę tam być teraz, muszę ją zobaczyć!
Wybacz, ale nie mogę na to pozwolić.
O, czyli chcesz, żebym weszła na siłę, mogę wejść na siłę!
Och, ani mi się waż.
Nie, nie, zostaw mnie! Muszę ją zobaczyć! O, Octavia!
Siła i wiara w nic, smutne marzenia. Siła i honor mój, o tak! Ranisz mnie wciąż, lecz żmudny płacz. Jestem Octavia. Ranisz mnie wciąż, lecz żmudny płacz. Jestem Octavia. Ranisz mnie wciąż, lecz żmudny płacz.